Przechodzimy do punktu ósmego, mianowicie rozpatrzenie projektu i podjęcie uchwały w sprawie y, zmian spraw z dnia trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące szóstego roku w sprawie nadania statutowi Domowi Dziecka w Tomaszowie Mazowieckim. I bardzo proszę pana dyrektora Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, pana Andrzeja Więckowskiego o przedstawienie.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, przedkładam projekty uchwał w sprawie zmiany statutów we wszystkich placówkach opiekuńczo-wychowawczych prowadzonych przez powiat tomaszowski. Zmiany są spowodowane zmianami przepisów prawa, na podstawie których te placówki funkcjonują, a dokładnie chodzi o to, że ustawa o pomocy społecznej, która była jedną z podstaw prawnych działania placówek opiekuńczo-wychowawczych, została zastąpiona ustawą o wspieraniu rodziny i systemie pieczy zastępczej. I dokładnie tylko i wyłącznie tego przedmiotu zmiany dotyczą. Mówiąc inaczej, w statucie, w miejsce, gdzie były użyte określenia ustawa o pomocy społecznej, pojawiły się określenia ustawa o wspieraniu rodziny i systemie pieczy zastępczej. Wszystkie projekty uchwał dotyczą zmian statutu. Nie ma uchwały dotyczącej nadania statutu, bowiem wszystkie placówki statuty wcześniej miały. Panie Przewodniczący, przechodzę w takim razie do przeczytania projektu pierwszej uchwały.
Bardzo proszę.
Uchwała Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim z dnia będzie dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwunastego roku w sprawie zmiany uchwały nr pięćdziesiąt trzy przez trzysta osiemdziesiąt osiem przez dwa tysiące sześć Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim z dnia trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące szóstego roku w sprawie nadania statutu Domowi Dziecka w Tomaszowie Mazowieckim. Na podstawie, tutaj następuje podstawa prawna, którą pozwolę sobie pominąć, uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Statut Domu Dziecka w Tomaszowie Mazowieckim określony w załączniku do uchwały nr pięćdziesiąt trzy przez trzysta osiemdziesiąt osiem przez dwa tysiące sześć Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim z dnia trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące szóstego roku w sprawie nadania statutu Domowi Dziecka w Tomaszowie Mazowieckim otrzymuje brzmienie określone w załączniku do uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego roku. Jeszcze wyjaśnię, panie przewodniczący, pan pozwoli. Dlatego od dnia pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego roku, ponieważ uchwała o wspieraniu rodziny i systemie pieczy zastępczej wprawdzie zaczęła obowiązywać od pierwszego stycznia tego roku, czyli dwa tysiące dwunastego, ale zgodnie z jednym z zapisów przez dwanaście miesięcy obowiązywały dotychczasowe przepisy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Poproszę komi- opinię Komisji, Komisji Zdrowia, Rodziny i Spraw Społecznych.
Komisja Zdrowia, Rodziny i Spraw Społecznych pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do pana dyrektora? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Kto z państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki. dwadzieścia jeden za. Kto się? Jednogłośnie. Dziękuję bardzo. Panie dyrektorze, proszę pozostać przy mikrofonie. Przejdziemy teraz do punktu dziewiątego, mianowicie rozpatrzenie projektu i podjęcie uchwały yy, też z trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące szóstego roku o zmianie w sprawie nadania statutu Rodzinnemu Domowi Dziecka w Tomaszowie Mazowieckim.
Panie Przewodniczący, ja już nie będę omawiał, przechodzę, powody są takie same, przechodzę do czytania poszczególnych projektów. Uchwała Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim z dnia będzie dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwunastego roku w sprawie zmiany uchwały nr pięćdziesiąt trzy przez trzysta osiemdziesiąt dziewięć przez dwa tysiące sześć Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim z dnia trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące szóstego roku w sprawie nadania statutu Rodzinnemu Domowi Dziecka w Tomaszowie Mazowieckim. Na podstawie uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Statut Rodzinnego Domu Dziecka w Tomaszowie Mazowieckim określony w załączniku do uchwały nr pięćdziesiąt trzy przez trzysta osiemdziesiąt dziewięć przez dwa tysiące sześć Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim z dnia trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące szóstego roku w sprawie nadania statutu Rodzinnemu Domowi Dziecka w Tomaszowie Mazowieckim otrzymuje brzmienie określone w załączniku do uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim. I paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem pierwszym stycznia dwa tysiące trzynastego roku.
Poproszę opinię Komisji Zdrowia, Rodziny i Spraw Społecznych.
Komisja Zdrowia, Rodziny i Spraw Społecznych pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Kto z Państwa radnych ma pytania do, do pana dyrektora? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki. dwadzieścia jeden głosów za. Jesteśmy w punkcie dziesiątym. W dalszym ciągu przy głosie jest pan dyrektor. Rozpatrzenie i podjęcie uchwały Rady Powiatu w sprawie zmiany uchwały yy, też tego trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące szóstego roku w sprawie nadania statutu Rodzinnemu Domowi Dziecka w Luboszewach.
Uchwała Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim z dnia będzie dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwunastego roku w sprawie zmiany uchwały nr pięćdziesiąt trzy przez trzysta dziewięćdziesiąt przez dwa tysiące sześć Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim z dnia trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące szóstego roku w sprawie nadania statutu Rodzinnemu Domowi Dziecka w Luboszewach.
Na podstawie, tutaj następuje podstawa prawna, uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Statut Rodzinnego Domu Dziecka w Luboszewach, określony w załączniku do uchwały nr pięćdziesiąt trzy przez trzysta dziewięćdziesiąt przez dwa tysiące sześć Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim z dnia trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące szóstego roku w sprawie nadania statutu Rodzinnemu Domowi Dziecka w Luboszewach otrzymuje brzmienie określone w załączniku do uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim. I paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem pierwszym stycznia dwa tysiące trzynastego roku.
Dziękuję bardzo i poproszę o opinię Komisji Zdrowia, Rodziny i Spraw Społecznych.
Komisja Zdrowia, Rodziny i Spraw Społecznych Rady Powiatu pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały. Dziękuję.
O, dziękuję. Kto z Państwa radnych ma pytania do Pana Dyrektora? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? dwadzieścia dwa głosy za. Jednogłośnie. Jesteśmy w punkcie jedenastym. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały z dnia dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące ósmego roku w sprawie nadania statutu Rodzinnemu Domowi Dziecka Wrzosik w Tomaszowie Mazowieckim. Proszę o przedstawienie tej uchwały pana dyrektora.
Uchwała Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim z dnia będzie dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwunastego roku w sprawie zmiany uchwały nr dwadzieścia siedem przez sto dziewięćdziesiąt trzy przez dwa tysiące osiem Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim z dnia dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące ósmego roku w sprawie nadania statutu Rodzinnemu Domowi Dziecka Wrzosik w Tomaszowie Mazowieckim. Na podstawie, tutaj następuje podstawa prawna, uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Statut Rodzinnego Domu Dziecka Wrzosik w Tomaszowie Mazowieckim określony w załączniku do uchwały nr dwadzieścia siedem przez sto dziewięćdziesiąt trzy przez dwa tysiące osiem Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim z dnia dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące ósmego roku w sprawie nadania statutu Rodzinnemu Domowi Dziecka Wrzosik w Tomaszowie Mazowieckim otrzymuje brzmienie określone w załączniku do uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim. I paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem pierwszym stycznia dwa tysiące trzynastego roku.
I poproszę opinię Komisji Zdrowia, Rodziny i Spraw Społecznych.
Komisja Zdrowia, Rodziny i Spraw Społecznych Rady Powiatu pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Kto z Państwa radnych ma pytania do pana dyrektora? Nie ma. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Proszę podnieść rękę. dwadzieścia dwa głosy za, jednogłośnie. Dziękuję bardzo. I w dalszym ciągu pan dyrektor Andrzej Więckowski. Punkt dwunasty. Podjęcie uchwały Rady Powiatu w sprawie zmian Z dnia dwudziestego piątego października dwa tysiące siódmego roku w sprawie nadania statutu Rodzinnemu Domowi Dziecka w Tobiaszach.
Uchwała Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim z dnia będzie dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwunastego roku w sprawie zmiany uchwały nr czternaście przez sto dziewięć przez dwa tysiące siedem Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim z dnia dwudziestego piątego października dwa tysiące siódmego roku w sprawie nadania statutu Rodzinnemu Domowi Dziecka w Tobiaszach. Na podstawie, no tutaj następuje podstawa prawna, uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Statut Rodzinnego Domu Dziecka w Tobiaszach, określony w załączniku do uchwały nr czternaście przez sto dziewięć przez dwa tysiące siedem Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim z dnia dwudziestego piątego października dwa tysiące siódmego roku w sprawie nadania statutu Rodzinnemu Domowi Dziecka w Tobiaszach otrzymuje brzmienie określone w załączniku do uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim. I paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem pierwszym stycznia dwa tysiące trzynastego roku. Dziękuję.
Proszę o Komisję Zdrowia o opinię, Komisję Zdrowia, Rodziny i Spraw Społecznych.
Komisja Zdrowia, Rodziny i Spraw Społecznych pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Kto z Państwa radnych ma pytania do Pana Dyrektora? Dziękuję. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych za przyjęciem tej uchwały? dwadzieścia dwa jednogłośnie. Dziękuję, Panie Dyrektorze.
Dziękuję.